Kto z nas nie chciałby mieć gęstych i pięknych włosów? Na szczęście jest na to proste rozwiązanie – topery z naturalnych włosów. Topery to idealna opcja dla tych, którzy nie są jeszcze gotowi na pełną perukę. Wykonane z naturalnego włosia, bezproblemowo łączą się z twoimi własnymi włosami, dodając im objętości bez zbędnego wysiłku. A najlepsze jest to, że możesz je stylizować, farbować, a nawet używać na nich prostownicy czy lokówki, zupełnie jak swoje własne włosy. Niezależnie od tego, czy to zwykły dzień, czy eleganckie wyjście, twoje włosy zawsze będą wyglądać świetnie. Do tego wszystkiego topery są lekkie, wygodne i niezwykle łatwe do zakładania i zdejmowania. Potrzebujesz szybkiego odświeżenia? Załóż toper i już jesteś gotowa do wyjścia. I nie zapominajmy o zastrzyku pewności siebie. Rzedniejące włosy bywają trudnym tematem, ale z toperem w mgnieniu oka poczujesz się jak dawniej. Więc na co czekasz? Uzupełnij swój wygląd toperem z naturalnych włosów i czuj się wspaniale każdego dnia.